Siemanko, z tej strony RAPgracze.
Witajcie.
2 czerwca 2022 roku odbyła się konferencja State of Play,
Tak jest.
na którą zapraszamy, żebyśmy obejrzeli ją wspólnie razem.
No, będziemy komentować, mówić, co nam się podoba, co się nam nie podoba, tak? Jedziemy z koksem.
Potem to przytnę, jak coś, nie?
Nic nie przyciął, wrzucił.
<laughs> Nic nie przyciął, wyrzucił. No i jest, zaczynamy od...
24 marca 2023. Co tu nas czeka? Co to za giereczka będzie, proszę Państwa?
I tutaj jest petarda, na dzień dobry tu jest petarda, na którą ja sam osobiście czekam.
Ja również. Literka R się pojawiła. Czyżby, czyżby? Czyżby zapowiadamy?
No i tak. I mamy nowego Residenta.
Yeah! Resident Evil 4 Remake.
Grę sporo wykatowałem na jeszcze PlayStation 2.
Tak jest, ja również. I na PC się grało.
I ja w zasadzie...
Co my tam widzimy? Widzimy Leona. Jakiś tam las. No to ta chyba córka prezydenta uciekała, co?
Chyba tak, chociaż imienia już <laughs> nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam też, ile lat temu się w to grało.
No ale na co można zwrócić uwagę już na samym początku, to patrz, co się dzieje, kurczę, wiesz. Z oświetleniem i tak dalej.
No.
Zobacz, dzień, noc, nie?
No. Graficzka taka, powiem, kurde, pewnie na silniku tego z Rezydenta Evil 8 jest, nie?
Tak.
O kurde.
Elastyczny silnik, wiesz, dobrze chodzi w 60 klatkach i graficznie też to dobrze wygląda.
Tak jest.
4K, wiesz.
No spoko jest.
Wygląda to, kurde, dobrze.
Sacred body. It begins now.
Fajnie, tylko z tego, co już czytałem w necie, to będzie tak jak w poprzednich tych remake'ach, czyli w trójce i w dwójce, że jednak troszkę tam zostanie zmienione, oby nie.
No na pewno coś pozmieniają, bardziej rozbudują, tak? Dodadzą może jakieś dialogi nowe, nowe filmiki będą, bardziej rozwiną tą fabułę, tak? Może bardziej się skupią na fabule niż na tym strzelaniu, chociaż... No i teraz Leon sobie ładnie ze spluwką zapieprza. No i mamy.
No i mamy PS5, czyżby to, kurczę...
Ekskluzywik był.
Ekskluzyw to w ogóle...
Czasowy.
Ekskluzyw może nie jest to State of Play, no to wiesz, nie będą reklamowali Xboxa,
Również będzie na PlayStation VR 2.
ale dążę do tego, że może w końcu pożegnamy już wcześniejszą generację i zaczną wychodzić gry.
State of Play returns, and we've got some great PlayStation updates to share with you today.
Przydałoby się. Nowe silniki, nowa grafika, nowa fizyka, bo
And thanks to Capcom for kicking it off with Resident Evil 4, coming to PS5 with PlayStation VR 2 content also in development.
my jako gracze czekamy na to, tak? Żeby w końcu, kurde, ta nowa jakość weszła, tak?
Now let's get a sneak peek at 4 games in development for PlayStation VR 2.
Zgadza się. No i co? No i mamy Village! Mamy Village na VR 2.
VR 2, tak.
Ciężko tu będzie określić, czy to jest VR, czy nie, bo gra z pierwszej osoby, nie?
Tak jest. No ja chwilowo bawiłem się okularami tymi VR i powiem, no grałem w Residenta czwórkę na tych okularkach i naprawdę robi to wrażenie, kurde.
No robi, robi. Ja byłem u ciebie to...
Warto zagrać.
Zwłaszcza, że ja to gdzieś tam żyłem ostatnie lata <laughs> pod kamieniem i w ogóle
<laughs> Ja w jaskini.
nie miałem możliwości skorzystania z VR, nie posiadam, nie mam kolegów, nie mam, którzy mają.
Mówię, nawet czwórka z tą starą grafiką na VR-ze to jest nowy poziom grania, nie?
Robi wrażenie, tak.
Robi wrażenie i wyskoczy zombiak czy coś, to kurde jest całkiem co innego niż...
Blood.
No ósemeczka to ósemeczka, ładna jest. Postacie kozacko wykonane też. No i ma klimat, tak? Może ty coś powiesz o ósemce, ty ją przeszedłeś?
To ósemka zaliczona właśnie, jeśli chodzi o mnie, to ta gra mocno stoi właśnie klimatem, nie? No, nowy poziom taki, nowy taki poziom w Rezydencie i ogólnie uważam, że seria idzie w coraz lepszą, lepszą stronę.
No to chodzi. No coś rozwijają, tak? Nie stoją w miejscu, coś nowego, świeżego chcą dodać, tak?
Chociaż z drugiej strony ogrywając Tormented Souls, kurde, chce się takiej starej, statycznej kamery też.
No chce się, no chce się, no.
You, of all people, have the audacity to question me.
Jak ze wszystkim, jak ciągle będzie jedno i to samo, to będzie się chciało. A co my tu teraz tutaj mamy?
You, who emerged from the putrid waters of the bayou to plunder our righteous gains and cut our throats like a demon in the night.
Coś o zombie, gra jakaś o zombie. Co to będzie?
What have you done to ensure the future of this forsaken city?
Osobiście bardzo lubię tematykę zombie. Niektórzy mówią, że im się znudziła i tak dalej, a ja bardzo lubię, nie?
You, who have brought nothing but chaos.
The Tiger, Dead Rising, Dying Light.
Wiesz, to zombie jest teraz pchane wszędzie, nawet w tym nowych Watch Dogsach masz jakąś tam, kurde, znaczy
When death was
Tak, tak.
nowych, no Watch Dogs 3.
swallowing this city whole, it was I who resurrected it.
Niesławne. Też masz jakąś tam, kurde, opcję ratowania Londynu <laughs> od, kurwa, zombie, więc.
It was I who shined as a beacon of hope for all.
Ludzie lubią ogólnie, nie?
The tower cries out for blood, and I vow to spill it.
Tylko że muszą coś w mechanikach pozmieniać, nie?
When the bells ring, the song they sing will righteous.
Piła. <laughs> Piła.
O, piła jest. I dużo, i dużo ich jest. Dużo zombie, dużo, musi być dużo, jak w Dead Rising 3.
Co to?
Retribution, The Walking Dead.
The Walking Dead Retribution. No to nie trafia to chyba do mnie.
Święci i Grzesznicy.
Nie wiem, czy to jakiś
2022 PS5.
PS5. No to dobrze, że pokazują PS5, bo ciekawe właśnie, czy będą też loga PS.
Już by się coś mogło ruszyć w temacie nowych gierek na Xa i na piąteczkę, tak?
Tak. Zbyt długo to trwa, nie ma żadnych system sellerów w ogóle.
Tak jest. Teraz kolejna gra na VR.
Chyba się domyślam, co to jest. Tak patrząc. Czyżby to był No Man's Sky?
Ale to nie będzie konferencja ściśle stricte skierowana chyba pod VR-a, co? Czy będzie?
No nie wiem, no na razie mamy którą? Trzecią grę już na VR, tak? No Sony chce wprowadzić nowe, no to musi jakimiś gierkami przyciągnąć do tego VR-a, ale warto, naprawdę warto.
No Man's Sky.
Tak jest, No Man's Sky.
No Man's Sky, no.
VR, naprawdę to jest...
Początek kiepski, no ale potem się ponoć rozkręciło. A pamiętasz, jak pisałem <laughs> jakieś wiadomości do Sony, że mnie zawiedli w ogóle?
Tak jest. O, kolejna gra na VR-a?
Co to? Ja to wiem, co to jest. To ja wiem, co to jest, bo to jest Horizon. To widać od razu, że to jest Horizon.
No.
No.
Ten styl graficzny, tak, ta kolorystyka, o.
Tak.
Dinożarły.
Dinożarły, tak.
Everyone says Reyes is a good shot. Yeah, and put arrows through both of us.
No może też kozacko na VR-ku to wyglądać, naprawdę.
Na pewno.
No.
Wiesz, graficznie aktualnie jaram się Residentem 4 na VR-a, którego u ciebie widziałem.
Ja grałem w Half-Life Alyxa grałem i powiem na VR-ze, kurde.
O.
Blaine's Miranda been released from prison.
Same oglądanie zombiaka jak leży, kopanie go, przewracanie, przenoszenie skrzyni, naprawdę to jest
No.
Redemption is still possible.
inny wymiar grania, nie?
Climb the mountain.
No, widoczki piękne są, nie ma co gadać. Co do grafiki, Horizon to jest kozak, nawet na te stare, nie, konsole.
Find out why the machines are attacking.
Tylko że ja to mam zawsze na tym VR-ze problem właśnie z tymi, kurczę, samymi rękoma. Wolałbym, żeby całe dłonie były na przykład. Czy to jakąś funkcję musi spełniać? Nie wiem właśnie.
No nie wiem. No i tam sterowanie jest, nie każdy chce, wiesz. Jedni wolą tak skokowo gałką chodzić, a drudzy wolą...
Ale wiesz co, jak ogrywałem pierwszego Horizona, to kurczę, wielkość co niektórych tych potworów robiła wrażenie, to na VR-ze, jeśli to dobrze oddadzą, to będzie naprawdę widowiskowy spektakl, nie?
No. Tak. Nie, to naprawdę jak się zobaczy... Ja jak oglądałem Nowy Jork na VR-ze, to wieżowce to musiałem głowę do góry zadzierać, kurczę, żeby cały wieżowiec zobaczyć, to sobie wyobrażam, jak ten
No, no, no. No.
dinuś musi wyglądać. O.
VR, Comic Exclusive.
Hi, I'm Devlin Haw, Narrative Director at Guerrilla.
Także trzeba zbierać na piąteczkę, na VR-ka <laughs> i pytać.
I hope you enjoy our first look at
VR-ka
I kurde,
Horizon Call of the coming exclusively
dwójka, tak.
nie wiem, jakieś zwolnienie sobie zorganizować.
to PlayStation VR 2. We're also happy to announce that a
Może pandemia wróci, wiesz.
Może pandemia, no z jednej strony mogłaby
free update to Horizon Forbidden West,
Już tam
wrócić.
including New Game Plus, will be available to download on
jakaś ospa małpia grasuje.
Takie, tak, małpie ospa, taka kwarantanna miesięczna, no.
PlayStation 4 and PlayStation 5 today.
Tak.
Horizon Forbidden West. Performance mode.
Jakiś nowy mode, tak? Co to? Co to?
Dance mode.
Dodali pewnie jakiś.
Ale to co to jest? DLC? Co to jest? Ultra hard.
No to jest chyba, mi się wydaje, że to jest na PC-ta.
A, nie wiem, ale nie, no.
I to są dodatki do PC-ta, nie?
Oj, chyba nie, to chyba aktualizacja jakaś wyjdzie, bo New Game Plus wprowadzają tak i jakieś dodatkowe
Ale no czekaj, że...
For details on this free update, please
tryby.
No możliwe, że to będą...
check out the PlayStation blog.
Free update, no.
No update, tak.
From all of us at Guerrilla, thank you for your continued support, and please stay tuned for more updates.
No gra się rozwija, to też dobrze, nie? To chociaż...
Coś się dzieje.
Kiedyś tego nie było, kupiłeś na płycie i grałeś, tak? Później wprowadzili takie...
Pojedyncze bugi jakieś, nie?
Tak,
I
Get ready, a PlayStation fan favorite is coming to PC.
internety to naprawiają, dorzucają. A jak dobra marka, to się rozwija, nie?
smutna sprawa generalnie to jest.
Tak. I fajnie, i nie fajnie.
Nie wspomnę o braku zawartości, kurwa, gry
Past few years,
O, Insomniac Games, jak myślisz, co
na płycie.
so much,
to będzie?
Insomniac, coś z Marvela?
Marvel? Spider-Man pewnie.
If you want to
Spider.
A jak?
change the world, you have to be the kind who can make the
No, Spider, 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 Spider na peceta.
Na
hardest
Pewnie.
PC-ta?
decisions.
Pewnie tak.
To możliwe, no.
No bo to jest ten pierwszy.
Kurde, z tych wszystkich gier o bohaterach to nie wiem, jakoś tak do mnie najbardziej przemawia właśnie ten Spider-Man, nie?
Znaczy ja ci powiem, że jeszcze bardzo lubię wszystkie Batmany, nie?
A, no Batman.
Wszystkie Batmany, zwłaszcza tą pierwszą część, kurczę, Arkham Asylum.
Glory days.
Zrobiła wrażenie też na mnie.
No bo to tak, bo te poprzednie Batmany to takie kurde badziewia były, a ci jak zrobili...
No. Tak, tak. Tak, remaster widzisz na PC-ta, no.
Tak, na PC.
Did you just leave your clothes on the kitchen floor?
Widzisz, Sony, kurczę, kombinuje tam z PC-tem, co?
No, kombinuje. Microsoft już dawno kombinował, ale jak Microsoft kombinował z PC-tami, to wszyscy poobrażani i niedobrze było, nie? Niedobry, zły Microsoft. Nie można, kurde, no... Tym firmom zależy na powiększaniu grona graczy, tak?
No tak.
Nie chcą się zamykać tylko w konsolowcach, chcą też i...
A tu widzę
Pograją na PC, to może kupią konsolę, nie?
mamy jakiś ciekawy temat.
No. Biega sobie...
Wiesz to zawsze coś nowego. Nie chcę mi się Atlasa szukać, bo też rudy. <laughs>
Kocurek jakiś. Jakiś kocurek. O, kotki biegamy po dachach. Bardzo lubię gry z klimatem. Nie musi być kozacka grafika, ale jak jakiś klimat jest i wciągająca ta fabuła wciągająca i gameplay dobry, to grafika u mnie schodzi na dalszy plan, tak? I jest ważna też, no bo grafika też buduje klimat.
Kurczę, ale ten kocur ma bardzo kocie ruchy takie fajne, no.
Tak, no. Skumaj te kocie ruchy, nie?
Tak.
Klasyka z filmu, tak?
Fajnie, fajnie.
Polskiego.
Zbierz 10 saszetek Whiskasu.
<laughs> Tak.
<laughs>
Upoluj 10 myszy. Chyba to nie będzie na tej zasadzie, jak w RPG-ach dawnych
Tak.
No nie jest to moim faworytem, ale wygląda ciekawie. Jak? Stray.
Stray.
Stray. PS5 i PS4, czyli patrz, pokazują loga PS5 i PS4, więc pewnie tamte gry wyjdą tylko stricte na już
Tak,
Explore a
nową generację, więc
na nową, no.
mysterious cyber city in Stray, coming to
może w końcu coś pokażą.
No muszą w końcu ubijać powoli, no jest baza użytkowników duża, tak, czwórek.
PS5 and PS4 July 19th. PlayStation Plus Extra members and higher can download Stray at no extra cost when it launches next month.
Nie chcą jej stracić, tak? Tutaj mamy coś o PlayStation Plus.
Ale to nie jest nasza wina.
Up next, three games that will get your
To nie jest nasza
<laughs> To nie
heart racing.
wina.
jest nasza wina.
Premium? A, podział na te różne. Co my to mamy dalej?
Dobra, jest kosmos. Jest kosmos i ja już jestem po części kupiony, bo ja chyba wiem, co to jest za gra, nie?
Jest kosmos. Tak.
Bo mówiłem o niej w newsach i ja wiem, co to jest za gra.
Crofton. Idzie sobie ludzik, tak? To jest gra typu idzie sobie ludzik.
Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon?
Callisto?
Coś nowego, no. Callisto Protocol.
O,
Just like hadn't fished you
Czyli od Dead Space'a, nie?
o!
out of that wreck.
Dead Space'ik, o!
Albo ci, albo on. Nie wiem, czy tam jest ekipa od Dead Space'a, czy jeden gościu od Dead Space'a, ale wiem, że chodzi tutaj o pierwszą część Dead Space'a, nie?
You gotta let that go.
No, Dead Space to też jest kozów dla mnie.
Your
No, może oprócz trójki, ale jedynka wiecie.
Tak, ten Callisto taki mocny rip-off, nie? Tego Dead Space'a. Zwróć uwagę chociażby, że wie.
No, nawet takiego, no.
Nawet na karku ma, zobacz też jak ten.
Tak.
Jak miał Isaac, nie? Ten.
Fajnie, że z powrotem wraca, kurde, Dead Space, bo naprawdę gra zasługuje na to, żeby powrócić, nie?
No. Tam też robiłem materiał o tym Dead Space, tam kurczę będzie rozpierdziel z tym. Z tymi dźwiękami, tam.
Mogłoby sporo gier powrócić, które umarły na PlayStation 2, ale to dzisiaj nie o tym, tak? O czym innym. O State of Play. No kurde, kosmosik, potworki. Tak, takie bardzo, bardzo podobne do Dead Space'a, nie?
Dead Space'owe takie, no. Co prawda nie są to nekromorfy, ale jakieś
I just love that last part.
No nie mogą się tak aż bardzo wzorować, nie?
potwory są, no tak, tak. No ale wiesz, fajnie, że ktoś się tym kurde zajmuje, weź chociażby takiego David Wicka, nie?
Nowe marki, muszą być nowe marki, nie można ciągle jechać, kurde, na.
No.
Fajnie jest, tak są kolejne części kolejnych części, ale z drugiej strony fajnie jak coś nowego, nie?
Wiesz, oni mocno hypują tego Calista, oni wiesz, tam ogłaszają, że to będzie 4A game, a nie AAA, wiesz.
2 grudnia 2022, tak? I nawet na PlayStation 4 będzie.
PS5 i PS... No to właśnie i to trochę jest martwiące, nie?
Proszę bardzo.
No ale dobra, no.
Zależy dla kogo.
Niech będzie.
Tu coś mamy jakieś rysunkowe.
In the year
O, mamy, no.
Niektórzy lubią takie klimaty właśnie, jakieś dwuwymiarówki.
2030, a new blood sport grips
New Bloodsport.
Cel shading.
Co to jest? Cel shading to mam tylko jedną grę. Jet Set Radio w głowie. Zawsze jak słyszę słowo cel shading, nie?
Tak, Dreamcast. Tak jest, roleczki
Tak.
and the dead.
i szpreje.
O, i patrz.
Gdzie mi z tym szprejem?
To jest ten. Jet Set Radio 2.
<laughs> Jet Set Radio Arena.
<laughs> Tak. Jet Set Radio Arena, tak.
Jet Set Radio Arena.
Dokładnie.
Nie wiem, te starsze konsole jakoś więcej takich innowacji w grach miało i ograniczenia sprzętowe.
No bo wiesz, no bo teraz jest...
Ograniczenia sprzętowe wymuszały na programistach, tak?
Wiesz, tak, a teraz wszystko jest...
Kombinowania. A teraz coś ramu mało, to tak jak z PC-tem.
Pięć schematów i pod 5 schematów robimy gierki, no i wiesz.
Pół generacji. Tak. Za słabe konsole, pół generacji następną robimy.
Tak, dawaj. Tej jeszcze ludzie nie zdążyli dobrze kupić, generacja już tam pierdzielą jakieś głupoty tam.
Tak, już jest trąbienie o następną.
Kto tego słucha w ogóle?
A gdzie, kurde, a gdzie kubka wstydu do ogrania?
No.
Co to jest?
Której nawet jeszcze nie ma na nowych generacjach, zobacz.
Rollerdrome.
Rollerdrome. August 16.
Na PlayStation 5, na PlayStation 4.
No.
Sometimes I wonder if things will ever be normal again.
Jedziemy. Dobra, to ja sobie kawki siorbnę.
Co tu mamy?
Człowiek nie wielbłąd, wypić musi.
No dobra, ale ta wcześniejsza gra to co ona w ogóle wniosła? Bo ja nie wiem, jeździsz na rolkach, tak? I strzelasz.
Jet Set Radio Arena.
Sunset Overdrive Jet Set Radio 4.
Złapane na PlayStation 4. Co my tu mamy?
Tak.
Ludzik kogoś bije, tak? Quick time eventy. Kwadracik. Cóż to jest? Jakaś japońszczyzna zapewne.
No jakiś może
Duże oczy, manga. A, tu jakiś Japoniec, nie?
taki pseudo Souls-like w świecie anime? No nie wiem, no tak to wygląda trochę.
No zobaczymy, co to jest.
Anime Elden Ring.
No, jest sporo fanów takich właśnie anime, japońszczyzny.
I'm going to miss them.
Cóż to jest? Zaraz się dowiemy. No, z natury graczy to tacy jesteśmy niecierpliwi, nie? To tak mogliby szybciej te napisy dawać, tak i...
No bardzo nie. Znaczy jakoś nie trafia to do mnie, także...
Jest, cicho.
Eternights.
Eternights.
Eternights na PlayStation 5 i 4.
I 4. Tak jest. No, Sony jednak nie zapomina o czwóreczce, nie?
Dobra, lecimy dalej, bo... Dawać, dawać coś mocnego, coś musi
O graczach.
Action games and dating sims collide in Eternights, coming to PS5 and PS4 next year.
mocnego. Fajnie, fajnie, dobrze. Nie będę w to grał. Lecimy dalej. <laughs>
Let's check back in with Capcom for a new look at an upcoming
Nigdy nie mów nigdy. Ja z wieloma grami też mówiłem, że nie zagram. Cóż my tu mamy dalej, proszę państwa. Aha, wiem co to jest, ale cicho sza.
Metro City.
Już po jednym obrazeczku się kapnąłem, co to jest. Obym się mylił. Nie, Capcom.
Japońszczyzna. Capcom. Street Fighter.
Street Fighter pewnie, też o nim.
Street Fighter, no.
Street Fighter? A jak? No kurde, grafika jest fajna, taka.
No grafika fajna, ale wiesz.
No, ładnie, ładnie, ładnie wygląda.
It's not like a game.
Do bijatyk masz podobne podejście jak ja, nie?
This journey doesn't have a real end.
Na Jana, to branie pada i
Maszowanko.
maszowanko. Uda się.
To się uda. Najwyżej wygram.
This city, hit the streets.
No filmik wygląda fajnie, ciekawi mnie jak będzie gameplay, nie? No tutaj ładnie, ładnie. Kolorowo tak fajnie, takie żywe, fajne kolorki.
No tak, ale to co oni by chcieli jakiś tutaj otwarty świat wprowadzić do Street Fightera, czy to tylko takie, <laughs> wiesz?
Nie! <laughs> Jak się da...
Ale nie, no patrz, no jak nie?
No jest, no.
Otwarty świat w Street Fighterze!
To może być dobre. Powiem, że to może być dobre, kurde. Bo tak tylko te areny, taka nuda areny, nuda areny, a to właśnie może być, że...
No i wjazd do Game Passa w pierwszy dzień za Yakuzę, wiesz.
<laughs> A nie wiadomo, czy to nie jest też ekskluzyw.
No. Tak, jak ona?
Nie pamiętam już.
Zapomniałem. Na Pegasusie, pamiętasz?
Na Pegasusie był.
Zawsze taką ognistą nogę robiła.
Tą nogę. No.
No i można...
Dwa guziki i się wygrywało walkę.
Tak, tak.
Ciekawi, czy z Dead Risinga dodadzą tego Franka Westa.
Tak.
Tu jako DLC w swetrze świątecznym i na wózku tylko.
W swetrze tym świątecznym. Tak.
Kurde, ale to może być ciekawe, takie połączenie właśnie bijatyki i łażenia po mieście.
Może być, no.
Tu z kimś pogadasz, pewnie trochę RPGa.
Wiesz, może trącnie trochę o Sleeping Dogsy, wiesz, i już by było spoko, nie?
Fajnie, fajnie, tylko żeby Nie, no ładnie wygląda, nie, no trzeba przyznać fajnie.
Nie, no ładnie, ładnie. Tylko ciekawe, jak to będzie tam, wiesz, się grało, czy to będzie jakiś taki, kurde, Tekken Force Mode, ale wiesz. Nie, no profanacja, porównałem Street Fightera do Tekkena, to chyba tak nie powinienem mówić.
Nie, naprawdę, bardzo, bardzo ładnie wygląda. No i wiadomo, to kurde też powinno...
No patrz. Jak?
Ciekawi, czy będzie ten tryb 120, nie? Czy w 60 będzie. Nie, no ładnie.
120, no jak będzie na PS4, to pewnie nie.
Efekciarska taka, nie?
Jak to Street Fighter, nie?
No ale właśnie ciekawi ten połączenie otwartego świata z tym, wiesz, z tym biciem się, na jakiej to jest zasadzie. Battle Club? Albo internetowo coś?
No pewno, wiesz, no teraz wiesz, bijatyka bez możliwości grania po sieci, to był strzał w kolano.
Street Fighter 6. Dobra, co my tu teraz mamy? No może gameplay z tego pokażą? Street Fightera, czy... Chyba tak, bo... Już moment. Też i na PlayStation 4 będzie, nie?
No, no, no.
W 2023 roku, także jeszcze poczekamy.
Śmierdzi posłuchą trochę ten rok.
No,
Ten 2022,
That was your first look at
lipa, lipa, lipa z
nie?
Street Fighter 6 gameplay.
tymi grami, kurde, a z tymi nowogeneracyjnymi to już w ogóle.
Mark your calendars, it comes to PS5 and PS4 in 2023.
No.
Now it's time for two indie
Przysiedli zady i...
O, to jest tytuł dla mnie.
adventures arriving later this year.
Tunik.
Tunik, 100%.
Ja to nie będę mówił, dla kogo ten jest tytuł. Weź.
<laughs> Ja.
Ja się nieraz złapałem, że na tych dziecięco wyglądających grach się można sparzyć. One tak pięknie, ładnie, fajnie wyglądają niewinnie, a zwłaszcza Mario, które każdy tak wychwala, a potrafi być tak wkurwiające za przeproszeniem Mario, że szok.
No tak.
A przeszedłem na Nintendo 64, na GameCube, na Wii najłatwiejsze. Mario Galaxy, bardzo fajne. No na Switchu jeszcze nie przyszedłem.
No dobrze, no tunik, fajnie, fajnie.
Wrzesień 2027 września. I też na PlayStation 4 i na PlayStation 5.
Mhm.
O. Jakaś pani z torebką w okularach.
Jeszcze lepiej. Mhm. Lara.
O ciemnej karnacji.
She set out to record life at the end of the season. To make it real for people in the future.
A jaki melower stylowy, nie?
Ty, no jak na razie to do mnie...
She asked us about working together.
Listonoszką. To będzie gra o listonoszach. Ona będzie listonoszką i starszym ludziom pewnie będzie pocztę przywozić.
Rentę.
Rentę.
<laughs>
When the season ends,
Ten.
Taki odpowiednik Edzia z tych, z kiepskich.
Tak. Ale no co, jak na razie to kurde Resident i ten Callisto, nie?
Only what she saw, what she captured.
No, Rezydencik Callisto tak.
No fajnie te...
No i ten Street Fighter mnie zaciekawił właśnie z tym otwartym światem, nie?
She carries the sounds of the season.
No. No fajne te motywy z VR-em, ale ja jak nie mam VR-a, to tam się nie napalam się za bardzo.
Nie, no. Ty, to listonosz. Nie, no rentę, na pewno rentę. Ciekawe, czy skreczować będzie można.
Na bank.
O! Jakiś motyw Silent Hilla?
When she listens,
Czy Dają?
<laughs> Tak, na pewno.
W demoniczną listonoszkę się zamieni.
Tak.
I got to look in her journal.
O, patrz, pomocniczkę ma.
The world was telling her its secrets.
No, kurde, ty, ale ja ci powiem, że...
I think she even figured out what will happen to us when the season ends.
Tylko cholera, no, nieraz te zapowiedzi, te filmiki, człowiek się napali, a później się okazuje, że chwilowo to pustka na tych planszach jest.
Is it going? Is it gone?
Ale co się kobieta z tymi rentami najeździ tym rowerem?
Nie, no to... Tak, ale to nie dla mnie, bo...
Czemu elektrycznego sobie nie kupi, nie?
No, to nie dokonuje się żadnych ten...
No jest. Season.
Wyroków się żadnych nie dokonuje w tej grze.
Writer of the Future. PlayStation 5, PlayStation 4.
Dobra. Co dalej?
Pożyjemy, zobaczymy.
世界中のゲーマーの皆さん、こんにちは。
Aha.
final fantasy 16プロデューサーの吉田です。
O, kochany.
長らくお待たせ いたしました
16 fajna, no.
Final Fantasy 16.
が、いよいよ Final Fantasy 16 の最新情報 をお
No to może być petarda.
No może być, ale po tej 15 to tak...
届 け する日がやってまい りました。
15 to było idź tu przynieś to, idź tu przynieś to, idź tu przynieś to.
最 新のトレー ラー とともに インタビ ューなども始ま りますので、ぜ ひ そちらもお楽し みにお待ちください。
Taka podróba Wiedźmina, która jej nie weszła. Do mnie nie przemówiła.
Nie mówiąc już o
Pograłem z tydzień.
世界には本当 に
jeździe autem,
Tak.
様 々な困難があります。
o tych nudnych, wiesz, bezdrożach.
ゲーム開発者にはゲームを一生懸命
Gotowanie obiadków,
No.
作るということしかできません。
śniadań. Może i ma swoich fanów 15.
ゲームというエンターテインメントを通 じて、ゲーマーの
Nic do nich nie mam,
Na pewno.
皆さんが心の底から楽しめる時間を提供していきたいと思って ます。
ale... Dla mnie Final do 13 to.
それでは最新のトレーラーをどうぞ。
Tej pierwszej jeszcze trzynastki, nie żadnej drugiej, trzeciej, to jest jeszcze ok. No zobaczymy. Napisy mamy w języku.
No to już coś.
O, obcym angielskim.
Who are we? What are the Dominants?
No to już jakieś rendery na pewno, nie?
The power we wield, it wears away at our
I...
Final, filmikami Final stoi, wiesz.
breaks us, it unpicks us, that its immaculate
No, zawsze były kozackie. O! Ifrit?
Ifrit był chyba, no.
Chyba tak.
aspect might reveal itself.
Czyżby te summony powróciły?
The Icon.
There's going to be another war, isn't there?
Square to robiło dobre gry, jak jeszcze po samym Square'em, jak się połączyli z tym Enixem, to
Z tego Enix, nie?
Every day delay brings us closer to disaster.
już tak.
We must move now.
To są raczej takie gry, że trzeba je w niedługo pograć, żeby ocenić, nie?
Chaos Memory will sweep all of Valisthea into the abyss.
Bo na pierwszy rzut...
Zdecydowanie wolałbym zapowiedź nowego Parasite Eve'a.
Ja też, ale znowu te takie dynamiczne walki.
No takie dynamiczne walki to właśnie, no...
Kurde, mi brakuje tych tak jak w Finalu 10, turówek, nie?
Turówek, no.
And found a new order to see us unto tomorrow.
Wcale to do mnie nie przemawia, to takie wiesz, no kurde, Devil May Cry trochę taki.
No, ale to takie mamy czasy, że ludziom się wszędzie śpieszy, to i walka się musi szybko skończyć i trzeba się szybko napakować.
Our deed will shake the island.
No summony są, to jest fajnie.
No fajnie, no, ale wiesz.
O, też ty mordeczko.
Główną mechanikę, kurde, gry.
Shiva?
Główną mechanikę gry zmienili, to jest słabe.
Patrz, Shiva? Nie, to może jakaś zła była, która takich ataków lodowych używała.
Tu Shiva. Nie. Shiva była taka lodowa, nie?
Tak, Shiva lodowa.
Lodowa, no. Ifrit taki ognisty, nie?
Punkty jakieś.
No dobrze to wygląda, nie?
Nie no ładnie. Ale finale zawsze dobrze wyglądają.
Tylko że wiesz, no kurde, jak to jest tam splecione z jakichś może najlepszych motywów z gry, a potem bezdroża i gotowanie obiadków, że no to wiesz.
Will be lost And for every citadel
Chyba raczej już do tego nie wrócą, nie?
for every home that burned,
Jeśli słuchają graczy.
Ja bynajmniej lubię finale takie właśnie jakieś baśniowe, takie jak dziewiątka, jak dziesiątka, nie w nowoczesnością powiązane, takie
the Empire will live on.
Znaczy tutaj to wygląda to wszystko fajnie na fabularnie.
pomijać. No ładnie. No dobrze mówiłem, Shiva, Odin.
No, Behemoth.
Wracają te z ósemki też niektóre widzę. Final Fantasy 16. Ciekawe ile jeszcze będzie, czy za jakiś czas powiemy Final Fantasy 88.
Tak.
Awaken, child of fate.
No te postacie też takie...
Awaken.
W Square Enix zauważyłem, mają fioła na punkcie włosów. Nie wiem, czy zauważyłeś u postaci, nie?
Nie, no tak, tak. Typowa taka właśnie
Jakąś mają, nie wiem, fobię włosową.
japońszczyzna taka, wiesz, oni tam lubią te włosy też.
Cóż my to mamy dalej?
Ale co, nie ma daty jakiejś tam nie było?
And that's a wrap. Don't forget to visit PlayStation Blog
Koniec!
To koniec już?
to learn even more about today's announcements.
Tak.
See you next time.
Także to już jest koniec. Powiem tak, nie jest źle, nie jest dobrze, mogłoby być lepiej, ale ważne, że coś się dzieje. Czekamy teraz na jakieś zapowiedzi od konkurencji, tak?
To już koniec? No to jeśli to już koniec, to dla mnie dwie gry.
To już jest koniec, nie ma już nic, tak? Idziemy po browara, będziemy pić.
Tak, dla mnie, podsumowując, dla mnie dwie gry.
No.
Resident, czyli bomba na początek.
No. Bomba na koniec.
I tak naprawdę jakby, kurde, drugie pokazali Callisto, to ja już mógłbym dalej nie oglądać.
No ale to jeszcze fajne, to trzymasz. No dla mnie trzy, tak?
No dobra, no ale Ale ja jestem do tego finala nastawiony bardzo sceptycznie.
I trochę mnie ta listonoszka tak.
Trochę listonoszka.
No, tak te rozwożenie rent dla tych biednych staruszek, kurde co.
No dobra. Dobra, kochani.
No.
Dzięki, na razie, trzymajcie się.
Trzymajcie, hej.
Cześć.